Siema, jestem Kamil, znaczy Edo, dziś ze mną jest
Michał! Się skichał.
Michał. Michał. Gramy w grę Fortnite.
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 Przed chwilą zrobiliśmy, jak to się nazywa?
Królewskie zwycięstwo. Czemu tyle FPS-ów mi odejmuje, to ja nie wiem.
Ale na rankedach, na złocie. Mamy koronki nawet.
Czemu ja mam 80 FPS-ów? To mi się nie podoba.
Ja na PS-ie mam 60. Dobra, gdzie lecimy, żeby zrobić wina.
A dobra, jeszcze mam 120, to nieźle. Gdzie lecimy?
Mam teraz platynę w ogóle. Dobra, gdzie lecimy?
Ja mam Golda 3. A, to dawaj tu. Ogólnie to my jesteśmy ostatnio bardzo napaleni na Fortnite'a, bardzo dobrze nam idzie. Mamy liczne zwycięstwa.
No.
Ostatnio FNCS wygraliśmy, nie wiem, czy kojarzycie. Ciekawe, czy ktoś z moich pierwszych widzów, subskrybentów mnie jeszcze ogląda, Michał, jak myślisz?
Nie wiem, może jest taka osoba, ale na pewno wiem, że musimy zagrać tą rundę tak jak ja wygrałem tamtą, czyli po prostu siedzimy w krzaku
No, powiedz, jak wygrałeś.
do... No to siedzę w krzaku do top 2 i później wychodzę, daję mu ze snajperki w łeb i wygrywam.
Mam niebieską pompę, jak chcesz, znaczy zieloną. Ogólnie to polecamy obejrzeć poprzednie filmy na tym kanale z naszej twórczości wspólnej. Bo wcześniej jeszcze sam nagrywałem, a później to z Michałem to wlecie bangery jak Wormsy.
Ale mogę oficjalnie ogłosić, że będę robił nowy kanał pod tytułem Kuromaniak 2025.
Panato, panato! Kurna, jakie gówno.
Co jest? Ej, zatańczyłeś i wyleciało to bomba.
Boogie down? Down.
Down?
Michał, patrz, to są wyścigi autobusów szkolnych za nami.
Down the road.
Bo copyrighty mi wlecą.
No ale to jest w Fortnite, to nie może mieć copyright.
Ale tu ogólnie można wyłączyć w ustawieniach copyrighty. A ja jestem głupi, bo tańczyłem emotkę Snoop Dogga.
Typ! No właśnie.
Ma Boogie Downa, Boogie Downa, a nie, nie ma. Jestem w... Uciekajmy, Michał, jak możesz.
Siemaneczko, z tej strony Kuromaniak 2000 1985.
Pieprzamy, jedź, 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 jedź.
Nacisk o, shit.
Michał, Michał! Nie, ja tańczę, Michał, ja tańczę!
Dostał? Oni nie są aż tak dobrzy. Ale ja zepsułem. Lecę!
Jak? Posuń się, posuń się! Posuń się, posuń się!
U, S, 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 S.
Dobrze! Masz tu.
Bratku.
Ezik majonezik, patrz, co z nimi zrobiłeś, patrz. Zrobiłeś im blam, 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 blam.
Bambiczki.pl.
Będę robił 2 na godzinę, jadę tak może być?
Ale oni byli beznadziejni. Czemu przed nimi chcieliśmy uciec? Ty, zmieńmy auto może, bo ma mało HP trochę.
Tak, mało.
No mało. Lepiej mieć fulla niż 800. Posłać?
Ja jestem tutaj zawodowym kamperem, ja ci powiem, gdzie jest najlepsze miejsce. Tutaj wsiadę.
Mogłeś mi dać.
No to ma.
LDQ.
Aha.
Bo ja mam staka. To daj.
Ale ja nie mam już.
No masz, jednego.
O kurde, jak on to wiedział. Ja mam lepszą miejscówkę na czekanie.
Po prostu w krzaku sra. Widzowie w ogóle... Sorry za taką przerwę. Po prostu nie da się nagrywać, kiedy jest rok szkolny. Powiem wam szczerze, to jest przerąbane.
Wbijajcie na kanał Kuromaniak 19.
Chłopie, ja tak ten film zmontuję.
Na najnowszą piosenkę AA Anonim.
Serio tak powiedziała?
Powiedziała Anonim, a ja to przerobiłem na piosenkę i ja z tego... O fuck, jadą!
Chowaj się!
Jadą!
Chowaj się!
Jadą!
Głupki jadą! Bombę! Bombę mu daję! Pa, densa ma! Densa dostał ma!
Dobra. Drudzy jadą!
Śmierdziel! Śmierdziel!
Wiesz co, po prostu chodź za mną.
Tak się zestrałem.
Co ty gadasz?
No tak, pierdy poszło.
No ja wiem.
Fajny kill off mam?
No.
Serio? Podoba ci się?
Ja mam pomysł, pójdźmy pod schody.
No.
Ja dam sobie jak najmniejsze ustawienie grafiki.
A po co?
Bo chcę śledzić mi te.
FPS-y zwiększy.
Ten.
Na PS-ie nie da się, Michał, zwiększyć chyba.
No to nic nie było.
Niezależnie od grafiki, ale nie jestem pewien. Ładne baba, joba, symbolaka lubka. Michał jedzie dziucha, Michał jedzie dziucha. O, dom Karolka, Karolek. Ty nie otworzyli skrzyń.
Bo to są debile.
Michał, ja mam kulturę osobistą na tym kanale. Nie życzę sobie...
Tak?
Tak.
Ja pierdzielę, jakie debile z tych przeciwników, kurde!
Michał, kultura musi być. Kulturka full dystans. Chować dzieci, auto leci. Proszę, nie.
Chodź do mnie tu.
Nie mogę.
Bliżej.
Bliżej, <laughs> Michał, ty dziwny jesteś. Masz długą lufę.
O. Nie masz bana, chłopie.
A my koronki mamy. To nas widzą przez ściany.
To na pewno.
No łeb nam się świeci, no.
A, są.
Idź.
No nie wyciągaj tych broni, bo to słychać!
Ale oni są głuchi. To auto jest rozwalone. Ma koła. A ja myślałem, że to jest blokada na kołach.
Siadaj, tam jesteś koło. Dobra! Cicho.
Strzelają?
Zapomniałem, że to jest to gówniane auto.
Czemu gówniane? A. O! Pewnie bez pali. Helikopter!
Przesiadamy się.
Helikopter! A.
Tak, gówno kopter, wsiadaj.
Ile ma?
Mało.
No to nie dawaj turbo nawet. Za nami! Siadaj!
Nic kliknąłem.
Auto, auto lepsze! A nie, to jest aft jakiś.
Ta typy.
Auto jedzie, chować dzieci. Michał, masz tu, masz tu.
No to daj mi... No, nie,
Masz aptekę?
no nie mam, ale...
To łap bandaże. Czemu nie chcesz? Od strefy zdechniesz.
Jeszcze mu nie chcę? Mam w dupie dwa kleszcze!
Ej, to auto nadal tu stoi? Ej, daj do kibla idziemy.
Coś straszne.
Ukryj się. O, Portaport. Używaj. Tylko dobrze rzuć strefę.
Typ!
Rzucaj, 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 rzucaj. Uważaj.
Ja umieram.
Niemożliwe, Michał. Przecież ty jesteś niepowstrzymany Mr. Phil. Ja też ginę.
Uciekaj, Kamil.
Nie mam jak.
Tylko jeden z nas może to zrobić.
Michał. Wnerwili mnie. A ten, kto mnie wnerwi, musi dostać w papę.
Uciekaj.
Ale jak? Nie jestem jak...
No uciekaj. Tylko jeden z nas przetrwa.
Michał, nie! Nie! Strzela do mnie!
Przepraszam. Tylko jeden?
Nie, Michał!
Pedał jakiś, co kupił sobie jakiegoś skina za 2000 zł, bo mu mama kupiła na pieniądze komunii, które mu mama zabrała. Co tu się dzieje, kurde, biegają dookoła mnie, budują jakieś, nie wiem,
Michał, co oni ci robią?
ale co oni mi robią? Oni się leczą jakimś pierdziochem. Co to jest w ogóle? Co oni mi robią? O kurde. No nie no, pedały walone, ja pierdzielę, rzucam im naklejkę, kurde. Świni, to są świnie walone.
Kurde, Michał. Ja nie wiem, co mam robić.
Przeżyć. To samo, co ja w tamtej rundzie. Znajdź krzak. Dawaj, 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 on jest sam. Dawaj od tyłu go, dawaj.
Nie.
Dobra, ja ci będę znajdywał dobre miejsce.
Kurno.
Szczerze, to jedyne miejsce, które dobre do schowania, to tutaj.
Gdzie?
Tylko że i tak, no, tam.
Gdzie?
Niebieski znacznik jest mój. Niebieski jest mój za tobą!
Nie widzę, nie widzę, panikuję. Tu, przede mną?
No tak.
Dobra.
A, ten typ biały tutaj siedzi. Spokojnie, masz strefę. Podchodź, a nie, to myślę, że wszyscy, bo taki Chińczyk tutaj.
To jest straszne, Michał.
Żebyś widział, co oni mi tam robili, to było dopiero straszne.
Jak co oni ci robili?
Lepiej, żebyś nie wiedział.
To jest straszne. Top 2 myślisz, że się uda?
Może zostało 4 oddziały.
No to GG.
Nie tańcz teklu!
Czemu?
Po co słyszę?
No wiem.
To po co?
Bo i tak umrę.
No i po co chcesz się poddać?
I po co walczyć, Michał?
Po co chcesz się poddać? Po co?
Nie, nie. Kurde. Idź do helikoptera? O jak? Dupa. Dupa. No i tyle, nara.